Ja.
Reload.
Wysoki pedal. 468 zł 50 groszy. No dobra, to dla pieska, ostatni.
Ja pierdolę.
Adi, możesz na chwilę. Co ty robisz?
Nie duszę się, nie bój się.
Jezus, nie strasz mnie.
Wysoki pedal. Masz u mnie bana na donaty. Ty cię
Adi, możesz na chwilę wyciszyć mikrofon?
Czekaj, no mogę, ale nie wiem, czy się wyciszę.
Szybko.
No. Widzowie. Widzowie, muszę to powiedzieć. Że to już jest przesada. Nie wyciszyłeś? Wyciszyłem, widzowie. Tak naprawdę, wysoki pedal, Lidia Szulszewska. Macie bany na donaty, widzowie, naprawdę już. Ja naprawdę dziękuję. Tak naprawdę te donaty, co dzisiaj dostałem, już nie powinienem streamować do końca miesiąca, ale będę streamował, nie martwcie się. Ale wiadomo, że się cieszę, bo potężne pieniądze, gnoje śmierdzące. Tylko to już jest przesada, naprawdę. Szczególnie do tej wysoki pedal. Dziękuję ci naprawdę, ale masz bana na donaty, skończ już. Naprawdę, dziękuję. Naprawdę dziękuję z całego serca. Przyda się taki pieniądz potężny, ale już starczy. Jest koniec. W dupę się poprzewraca.
Widzowie, jak się w operze nagrywa?
No. Jest okej.